Spaliłem swoje skrzydła, wydostałem się z piekła, choć wielbią tam króla. Dziś wolności piję nektar, odpłynęła czarna perła. Nie dowodzę już tym statkiem, wszystko nabrało kolorów, ożyły oczy martwe. Stałem się prawdziwym diabłem, który ma ludzkie uczucia, a kostucha to mój kumpel, dlatego mnie nie rusza. Potrafię kogoś kochać i kogoś przyduszać. Lucyfera tango tańczę tylko po głowie kapusia. Ruszam w miasto, jak anioły zasną, by zrabować fanty i zarobić jakiś plik. Nie jest łatwo, gdy na ręce patrzą. Ja bandytom zrozum jestem, byku, nie od dziś. Dom z basenem, a w nim miłość może zmienić na pawilon. Od pieniędzy się przytyło, a co teraz jeść? Już trzymałem w rękach milion, życie pachniało wanilią, ale mnie zawinął znowu kurwa pies.
Znowu pragnie żyć, nie będąc kimś. Rabujesz fant, gdy anioł śpi. Znowu pragnie żyć, nie będąc kimś. Rabujesz fant, gdy anioł śpi.
Czuję się kurwa jak diabeł, chociaż pierdolę tą Pradę. Nigdy nie chwalę się, synek, ubraniem. Zazwyczaj Adidas ubieram do Nike. Widać nad wyraz to, że się starałem, a to, co ugrane, to ze mną zostanie. Bo chyba w tej kwestii to twoje gadanie pierdoli mnie bardzo, bo nic mi nie dałeś. Czemu za każdym razem wciąż się wdaję w zamieszanie? Powiedz, co znowu odjebałem, chore zachowanie. Typek z brakiem manier, już nie jestem tym Damianem. Także tracisz wiarę, bo się martwisz, kim się stanę? Zbiję kapitał, lecz trochę to potrwa. Kiedyś pospływa nam na konta forsa. Żyję, oddycham, nie pyta jak forma. Rozjebie chyba, potrzymaj mi Bronxa. U mnie to nie ma, że czegoś nie można. Kiedyś zrozumie to też cała Polska. Jeśli upadnę, zacznę od podstaw, mordzia.
Znowu pragnie żyć, nie będąc kimś. Rabujesz fant, gdy anioł śpi. Znowu pragnie żyć, nie będąc kimś. Rabujesz fant, gdy anioł śpi.
Paragrafy, pakty z diabłem to dla mnie normalność, bo gdy anioły śpią, wpadam ciągle w jakieś bagno.